A to jest w ogóle miejscowość, gdzie się urodził były prezydent Gambii Jammeh. I tam jest jego dom ogrodzony przez żołnierzy, bo ten prezydent uciekł, uciekł.
Kanilai. Kanilai.
Kandelaj.
Kanilai.
How?
Kanilai.
Tak się ta miejscowość nazywa i ten prezydent uciekł, bo był odpowiedzialny za wiele morderstw. Owszem, była poprawa edukacji, bo była darmowa. Też zabronił okaleczania kobiet, tak zwanego obrzezania, ale też było dużo morderstw. Zaliczał się do tak zwanych dyktatorów i wojsko pilnuje, ogrodziło jego dom, gdzie się urodził. No też, żeby nie dać mu szansy powrotu. Tutaj panie, moi drodzy, cały czas sprzedają, bo to jest jedna z nielicznych możliwości, gdzie mogą zarobić od osób z tak zwanej bogatszej Gambii, gdzie mogą zdobyć pieniądze. Chłop z osiołkami wypas. Tak.